Hej, przyszła do mnie akurat przesyłka. Tak znaczy zapraszam na unboxing mały. Tutaj będzie list przewozowy, dopiero co wyciągnąłem. Także możemy zobaczyć, co nam przyszło. Pewnie po samym tytule wideo będziecie już widzieli. Ja nie do końca wiem, czy to jest to dokładnie, czego oczekuję, czy też coś kompletnie innego. Cóż, zobaczymy zaraz, co tu mamy. Jak na chwilę obecną jeszcze dokładnie nie wiem. Się jedno otworzyło z jednej strony. Tutaj z drugiej. O. I już widać, że paczka jest nie od nas, tylko z kraju kwitnącej wiśni. Lub też innego azjatyckiego kraju, jeśli ktoś nie zna za bardzo krzaków. Co my tu mamy? Hello, thank you for your purchase. Dziękujemy za kupno. Yy, bardzo nam miło, że i mamy nadzieję, że będziesz się dobrze bawić swoim, swoją retro grą z Japonii. Trzymaj się dobrze. Dzięki. I nazwa naszego, jakbym to powiedział, dobroczyńcy, który sprzedał mi ten sprzęt. Bo jak tutaj widać, przyszedł nam akurat Dreamcast. Także tu mamy padzika. Padzik w trochę pokiereszowanym stanie. Aczkolwiek muszę przyznać, że i tak yy, dużo dostępniej i dużo szybciej potrafiłem znaleźć yy, jakiekolwiek yy, Dreamcasty w Japonii niż w Polsce samej w sobie, czy też Europie. Więc tutaj tworzymy sobie bardzo dobrze owinięte. Wręcz trochę za dobrze. Dobrze, wyciągniemy sobie to w ten sposób. Odrzucimy to. Proszę bardzo. Bardzo żółte, <laughs> bym powiedział wręcz, że, e, że aż słoneczne w pewien sposób. No nic, to odstawimy go gdzieś mniej więcej tutaj. No ciekawe. Mniej więcej jakoś pasuje jeszcze na Sonika. No nie, dobra, trudno. No ale jakoś da się jeszcze, powiedzmy sobie, umownie postawić. Chociaż i tak bardziej się spiera na samym kablu niż na całej reszcie. Tu mamy Dreamcasta. Dobra, no pudełko możemy stąd ściągnąć. Co my tu mamy?
Rozpakujmy gościa i spójrzmy, z czym mamy tak naprawdę do czynienia. Coś tu jest chyba napisane z przodu. W sensie jest jakaś taśma. Widać, że jest sprzęt bardzo żółty. No, nic w napędzie. Never touch the lens. Ok. Dość ciężki. Nie miałem chyba tego nigdy w rękach, także... Hmm. Chyba będę robił więcej materiałów na ten temat trochę później. A właśnie, tutaj to odchodzi, bo to jest de facto dodatkowy moduł. Niestety to nie jest broadband, tylko to jest zwykły. W sensie to jest do linii telefonicznej, a nie do naszych nowoczesnych lanów. Żadne dziesięciomegabitowe złącze, więc no. To tyle. Będę się jeszcze tym bawił, także dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia.